Hej, cześć, witajcie, z tej strony Glathiss, zapraszam was bardzo serdecznie na kolejny odcinek z gry. Tym razem Candy Clicker. Ostatnio wrzuciłem wam Candy Clickera dwa na kanał i e, stwierdziliście, fajnie, to jest druga część, ale gdzie jest pierwsza? Bo jest też pierwsza, więc gramy oczywiście w pierwszą część, gdzie <laughs> standardowo będziemy również zdobywać cukierki. Możemy sobie klikać i zdobywać ich zdecydowanie więcej. Mamy też sklep, w którym możemy dostawać różnego rodzaju rzeczy, na przykład zwiększyć siłę kliku na dwa. Teraz zwiększamy siłę kliku na trzy. Znowu klika, klikamy na cztery, na pięć, na sześć i tak dalej, i tak dalej. Z tego, co już się nauczyliśmy oczywiście z poprzedniej gierki, potrzebujemy mieć dużo klików, bo kliki się zdecydowanie bardziej opłacają, szczególnie jeśli byśmy robili to w ten sposób na przykład. No i musimy kupić przynajmniej po jeden poziom każdej innej rzeczy, więc jakby musimy, jakby to dobrze określić, musimy kupić każdy poziom, czyli jeśli teraz na przykład mamy ten Candy Mine, który jest za sześć i pół tysiąca, musimy go kupić, żeby zrobić rebirtha, dzięki któremu jesteśmy w stanie zarabiać jeszcze i to jeszcze, i to jeszcze, i to jeszcze, i to jeszcze więcej. W tym momencie najbardziej nam się opłaca robić te kliki za jeden, więc zwiększamy sobie nasz poziom i w tym momencie jest... O, dostajemy jeszcze jakiegoś złotego klika. E, halo, jeszcze chciałem więcej. Pff, w sensie złotego cukierka, złotego klika, Jezus. I teraz dostajemy już coś pasywnie, ale yy, za kliknięcie dostajemy jedenaście, ale tak naprawdę nie dostajemy jedenaście, tylko zdecydowanie więcej. Dostajemy plus dwieście osiem za każde jedno kliknięcie. Oczywiście jeśli podoba wam się gra i podobają wam się gry tego typu, dajcie znać w sekcji komentarzy, a postaram się oczywiście nagrać tego zdecydowanie, zdecydowanie więcej, bo oczywiście jest do tego okazja, a my jak najbardziej takie okazje wykorzystujemy. Aha, bo my dostajemy chwilę increased candy, candy per second. Aha, my kupiliśmy na sekundę. I tu mamy dziesięć, nie chwila, też dziesięć na sekundę? Increased per second. Aha, bo my wszystko na sekundę dostajemy tutaj. A tu nam tylko zwiększę, chwila. Increase click power, a tu będzie click power. A, za sto pięćdziesiąt tysięcy będzie click power. Aha, dlatego. I teraz cały czas wydajemy, wydajemy cały czas po jeden. I teraz klikniem, kliknięciem robimy czterysta dwanaście, czyli robimy naprawdę od groma. Musimy wbić sto pięćdziesiąt tysięcy, żeby być w stanie dostać dwa tysiące siły od kliku. To będzie od groma, to będzie naprawdę potężna wartość, jeśli chodzi o to. Mam nadzieję, że uda nam się to zrobić. Proszę bardzo, zbieramy. Nice. Kupujemy poziom i mamy już dwa tysiące czterysta. Dzięki temu jesteśmy w stanie dobić ten kolejny poziom bardzo, bardzo szybko. <laughs> Haha, proszę bardzo. I teraz tylko zwiększamy wartości, zwiększamy wartości. Więc to może sobie tak chwilę polatać. Dostajemy na sekundę pięćset dwadzieścia i sześć tysięcy czterysta dostajemy tak naprawdę cały czas. Nie wiem też, czemu ta gra jest tak dziwnie zbudowana, ma jakąś taką dziwną obudowę na górze jakby. O, proszę bardzo, już milion cukierków. A już milion dwieście mamy, come on! To musimy otworzyć sklep w takim razie.
E, to jest za dwa miliony, ale to jest candy per second, czyli na sekundę. My chcemy wydać wszystkie pieniądze na to. Chcemy wydać wszystkie pieniądze, żeby mieć jak największą siłę kliku, żeby teraz móc. Proszę bardzo, już wydaj jeden, jeden milion i proszę bardzo, jest i to. E, nie wiem, czy to będzie w ten sam sposób, bo widzę, że raz, dwa, trzy, cztery, pięć rzeczy nas tak naprawdę e, w tym momencie dzieli od tego, żeby kupić najlepszą rzecz. Ale zobaczymy, zobaczymy. Nie chcę też wydawać pieniędzy na te piętnaście tysięcy, no bo nie oszukujmy się, za jedno kliknięcie mamy dwadzieścia pięć tysięcy, dwadzieścia sześć tysięcy, a za a cukierków samych generuje się piętnaście tysięcy. Jest też ten, widzę, jakiś world record, czyli miliard sto siedemdziesiąt dziewięć milionów, co wydaje mi się, że nie jest raczej rekordem świata, ale pff, kto by to wiedział. Wydajemy sobie wszystko teraz, proszę bardzo, na siłę kliku i mamy już sto czterdzieści sześć tysięcy siły kliku. A potrzebujemy y, teraz y, na sekundę pieniędzy... A, mógłbym teraz wydać sobie oczywiście wszystko na to, żeby wydać na dwadzieścia milionów, ale nie! Nie jesteście w błędzie. Kupimy sobie więcej siły kliku, bo to jest zdecydowanie sensowniejsze w tym wszystkim. I teraz dwadzieścia milionów wpadnie nam bardzo, ale to bardzo szybko, bo już mamy. Możemy kupić za dwadzieścia milionów to Candy Lab i dostajemy dwieście sześćdziesiąt tysięcy na sekundę, ale kliknięciem robimy czterysta tysięcy, więc jest to o wiele bardziej sensowne. Kolejne jest yy, Candy Temple za sto dwadzieścia pięć milionów, które daje nam pięć milionów candy, pięć milionów cukierków, tak? pięć milionów cukierków za każdą sekundę. I to już może być sensowniejsze, przynajmniej w chwili obecnej, przy naszej obecnej sile kliku, to może być nie, to może być niezła inwestycja, więc kupmy to. No i zobaczcie, jak te miliony lecą. Jeden za drugim. Jeszcze jak do tego dojdzie nasze klikanie, to jest już totalna, totalna potęga. W ogóle nie wiem, czy w tej pierwszej części są jakiekolwiek rebirthy, czy one nie istnieją, ale dostaliśmy pieniądze, więc możemy zwiększyć siłę kliku na dwa miliony. O dwa miliony w sumie. Więc teraz mamy dwa przecinek cztery miliona siły kliku, dzięki czemu już mamy kolejne czterysta milionów i mamy cztery miliony siły kliku. I to leci cały czas, cały czas, napędza, napędza, napędza. Możemy też kupić tego pasywnego, żeby dostawać trochę więcej na sekundę. Oczywiście, czyli tych sto, za sto dwadzieścia pięć milionów. E, moglibyśmy kupić tam te pięć poziomów czy coś takiego. Dostajemy cztery, trzydzieści milionów na sekundę za to teraz, a cztery miliony za klikanie. I nie wiem, czy zauważyliście, ale w drugiej części było tak, że czym mocniej i szybciej klikaliśmy, tym było szybciej jakby to wszystko. E, I było, był mnożnik razy dwa, w tym przypadku nie ma tego mnożnika razy dwa. E, zobaczmy jak teraz biliony. Czy jesteśmy w stanie już wydać coś na biliony? O, dzięki za tego cukierka. Nie mieliśmy jeden przecinek dwa biliona, czy coś takiego? Za pięć bilionów dostajemy sto milionów na sekundę. Dobra, to dobijamy to w takim razie. Jest cyk. Oj, teraz miliony lecą, proszę bardzo. Kup pierwszy Kup pierwszego rakietowego cukierka. No i tu jest Candyman. Ostatnia rzecz, którą musimy tak naprawdę dobić. Increased candy per second by five billion candy. Czyli pięć bilionów już dostajemy, ale musimy najpierw wydać sto bilionów, więc w chwili obecnej musimy poklikać. Na razie dostajemy bardzo mało, bo my nie oszukujmy się, teraz robimy cztery miliony kliknięciem, więc nie jest to zbyt dużo. Tu jest click power, który możemy zwiększyć o dwa miliony, ale możemy też o pięć milionów za sto dwadzieścia pięć milionów zwiększyć. I teraz dostajemy trzysta dwadzieścia pięć milionów na sekundę, czyli o wiele, o wiele więcej. No i teraz możemy też inwestować więcej w Candy Rocket, dzięki któremu będziemy dostawać za każde pięć milionów sto milionów, czyli będzie się zwracać w jakieś dziesięć pięćdziesiąt sekund każde. W teorii, bo oczywiście to się nam sumuje. Cały czas się sumuje tak naprawdę. Nasze klikanie obecnie nie robi już zbyt wiele, więc tylko możemy przyspieszać, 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 przyspieszać i przyspieszać. I robić tak oczywiście cały czas. Teraz pytanie, co się bardziej opłaca? pięćdziesiąt milionów będzie za milion dwieście. O wiele bardziej nam się opłaca kupować to, czyli ten Candy Temple na razie nam się o wiele bardziej opłaca kupować, żeby przyspieszyć wszystko. O! O! osiemdziesiąt siedem milionów skoczyło. Dobra, to w tym momencie nawet nie musimy już w nic inwestować. Tak naprawdę wystarczy poczekać te kilka sekund i jesteśmy w stanie kupić ostatnią rzecz, czyli Candymana, który będzie generował ogromne ilości pieniędzy. No i tak naprawdę nie wiadomo, czy będzie Rebirth. Zobaczymy, czy ten Rebirth, Rebirth oczywiście będzie dla nas dostępny w tym momencie. Uwaga, jest. O, teraz te biliony lecą po prostu, lecą jeden za drugim. The end, buy the last upgrade, czyli kupiliśmy ostatni upgrade. Nie ma tu nic więcej, jeśli chodzi o to. Teraz można znowu zbierać sto bilionów, żeby wiadomo, yy, zarobić. To w dwadzieścia bilionów, dwadzieścia, przepraszam, przepraszam, dwadzieścia sekund jesteśmy w stanie kupić kolejny poziom i to idzie jeszcze szybciej, i jeszcze szybciej, i jeszcze szybciej. Więc wydaje mi się, że to, co tutaj było napisane, czyli jeden miliard, to już przebiliśmy i to, to, to nie są jakieś super wielkie rekordy. Jesteśmy w stanie to po prostu przyspieszać i robić to coraz szybsze. Już w tym momencie w dziesięć sekund. dziesięć sekund? Mniej? dziesięć sekund? W pięć sekund. Jesteśmy w stanie wbić kolejne. Proszę bardzo. Kolejne pięć sekund. Kolejne. Kolejne trzy i pół sekundy i cyk. Kolejny poziom. I kolejny poziom. I teraz to już... No te wartości się po prostu mnożą, tak? Zaraz będziemy mieli dwie sekundy, żeby kupić kolejny poziom. Teraz mamy dwie sekundy, żeby kupić kolejny poziom. I teraz czas się jeszcze bardziej skraca. I pyk. I się skraca. I skraca, bo to wszystko kosztuje oczywiście tyle samo. Możemy kupić tego cukierka. Mamy tryliony. Więc możemy kupić trochę tych poziomów. W sumie to możemy zrobić tak. Ty, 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 bo to jest ostatni upgrade. No i w tym momencie generujemy pięć poziomów na sekundę, więc nawet nie zdążę tak naprawdę klikać realnie. I to się będzie generowało. Także ja dziękuję wam bardzo serdecznie, moi drodzy, za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobał.
Dosyć krótki, ale to jest chyba speedrun, dosłownie speedrun robienia tego, e, tego klikera, bo <laughs> jest to totalnie kozackie. Ja dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie, komentujcie, subskrybujcie, trzymajcie się ciepło, dajcie pomysły na swoje klikery oczywiście w sekcji komentarzy. Pamiętajcie też o Enebie, gdzie w pierwszym linku w opisie jesteście w stanie kupić tanie gierki i czasami dwie, trzy w cenie jednej. Trzymajcie się ciepło, do usłyszenia, no i cześć!